Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj odwiedzimy Baro, który przybył na ziemski przekaźnik Strata. Po roku przerwy wracamy do materiałów z Baro, ponieważ często pytacie, czy Baro ma coś ciekawego, ma coś nowego, co warto kupić, aby nieco zarobić, także wrócimy do tej serii. I tutaj dzięki uprzejmości Digital Extremes co dwa tygodnie z każdym materiałem z Baro będzie organizowany giveaway na cztery razy siedemdziesiąt pięć platyny. Co trzeba zrobić, aby wziąć udział? Wystarczy subskrybować ten kanał i w komentarzu do tego materiału napisać swój nickname z gry, jak i również platformę, na której gracie. A w każdą niedzielę wraz z odejściem Baro w przypiętym komentarzu wylosuję cztery osoby, które wygrają ową platynę. A więc ten Baro wita nas motywem modernizacji Railjacka. Jest to coś nowego, jest to zestaw utworów do naszego Somacorda w naszej kwaterze prywatnej i to jest nowość, jeżeli chodzi o tego Baro. A teraz przejdźmy do rzeczy, które warto kupić, aby sobie nieco zarobić. A więc zaczniemy od modów Prime. Przyłożenia Prime, elektryczny nabój, czystka Grineer, zguba Grineer, przywódca stada i fulminacja Prime. Są to modyfikacje, które warto nabyć przynajmniej kolekcjonersko dla samego siebie, a i również znajdą swoich nabywców, jeżeli chodzi o platynę. Za nieulepszone wersje tych modyfikacji możemy zarobić od pięćdziesięciu do nawet stu platyny, niemniej jednak warto niektóre modyfikacje ulepszyć do poziomu maksymalnego, wtedy możemy zarobić nawet dwieście platyny bądź więcej. Teraz przejdźmy do broni, a więc Detron Mara, Halikar Wraith i Vastilok. Te trzy bronie można nabyć teraz u Baro. Jeżeli chodzi o Detron Marę i Vastiloka, są to pułapy około pięćdziesięciu platyny. Halikar Wraith potrafi sprzedać się nawet za sto dwadzieścia platyny, więc jeżeli nie dla samego siebie, to warto nabyć trochę więcej sztuk, aby troszkę zarobić. Z rzeczy wartych uwagi mamy również relikty Axii V osiem, które warto kupić z samego faktu, że są to relikty Axii, więc Axii warto zawsze mieć, a również zawierają one Volt Neurooptykę i Volt Powłokę, które zawsze znajdą swoich nabywców. I kolejną rzeczą, którą warto nabyć, już nie w celach zarobkowych, ale dla samego siebie w celu uzupełnienia naszej kolekcji broni wyposażenia w Warframe, jest boja na łowczynię Zanukę. A więc tak prezentuje się ten Baro. Czekaliście na coś? Nie posiadaliście czegoś? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o jego wyposażeniu. A jeżeli macie więcej pytań odnośnie Warframe, chcielibyście razem pograć, czegoś się dowiedzieć, pootwierać jakieś rzadsze albo ogólnie relikty, zapraszam na moje codzienne transmisje na Twitchu, gdzie o osiemnastej do godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej gramy z widzami w Warframe. Również jeżeli interesują Was powiadomienia odnośnie nowych materiałów na YouTube, czy też moich streamów, ewentualnie jakichś giveawayów, czy samego kontaktu, zapraszam na mojego Discorda i link do mojego Discorda, jak i również Twitcha znajdziecie w opisie tego materiału. Także dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy i do usłyszenia w następnym materiale.